Cześć, Basia z tej strony, witam Cię serdecznie na moim kanale Denk Anders. Dzisiaj przychodzę z dość nietypowym tematem, a chcę nawiązać do mojego pierwszego filmiku, w którym powiedziałam, że chciałabym wykorzystać ten kanał też jako taki opcję i miejsce do rozliczenia się z tego, co robię i do takiego trochę zmotywowania się. Z racji tego, że opublikuję to publicznie, więc dostanę dodatkowego kopa do tego, żeby to wszystko zrealizować. Więc będzie to na pewno takie ekstra, super dodatkowe źródło motywacji. Skąd ta idea trochę mnie naszła? To z racji tego, że pomału dostałam trochę nerwa. Z racji tego, że zauważyłam, że przez pewien okres czasu jestem super efektywna i produktywna i jestem w stanie wypracować bardzo dużo godzin i skupić się na tych swoich projektach mniej więcej, powiedzmy. Natomiast potem dostaję taki ogromny dołek energetyczny, gdzie nic nie idzie do przodu, gdzie bez mała wszystko stoi w miejscu, stoi w miejscu oznacza, że bez mała poruszam się do tyłu, bo osobiście uważam, że nie ma czegoś takiego jak stanie w miejscu. Ziemia porusza się ciągle do przodu, więc jeżeli my jesteśmy w bezruchu, to oznacza, że, że po prostu jakby cofamy się w tył. Wiem, że to jest masło maślane. I w końcu zrozumiałam, na czym polega ten czas refleksji, o którym bardzo wiele czytałam i słyszałam, że wiele osób jakby to zaleca, ten thinking time i takie zastanowienie się. Nie do końca wiedziałam, z czym to się je i na czym to w ogóle polega. Chyba do teraz, do początku sierpnia, gdzie pomyślałam sobie, że nie, że, że nie może to wyglądać tak, jak to wygląda u mnie, że właśnie jest to trochę za chaotyczne, że przepuszczam wiele czasu i tak przez palce, gdzie mój mózg wysyła mi informację, że nie, ja to w ogóle dużo pracuję i trochę mnie chyba oszukuje, gdzie ja oszukuję sama siebie, a nie widzę tych efektów, które powinny być po zainwestowaniu tak wiele godzin czasu pracy. Więc pokażę Wam może w ogóle, o co chodzi i o czym mówię. Przez to, że tak, na ścianie swojej koło, koło mojego biurka mam taki kalendarz, wiecie, te trzy, trzy miesiące, które są, no, trzy miesiące, które są koło siebie. I tam końcem maja zdecydowałam się, że będę po prostu zaznaczać w postaci takich serduszek, niebieskie serduszka, dni, w których wstaję rano i trzymam się swojej rutyny. I po prostu wtedy ruszam z tym dniem super, z pełną energią i tak dalej. Więc y, chciałam to zaznaczać, żeby to po prostu kontrolować. I Tak. Pokażę Wam teraz, że tak końcem maja wszystko wygląda świetnie, super, więc jestem na bardzo wysokich obrotach i jestem efektywna. To już w ogóle było w połowie maja, ale po prostu pod koniec zaczęłam sobie to wszystko jakby dodatkowo monitorować. Tak samo czerwiec, widzicie, wszystkie te czerwone serca to są, to są dni, w których właśnie zaczynam, mocno wstaję rano o godzinie czwartej, ruszam na siłownię, ruszam ze swoimi porannymi rytuałami i tak dalej. No i przechodzimy do lipca. I lipiec tak, połowa lipca wygląda super, natomiast druga połowa właśnie wszystko idzie w dół. Dobrze, że swoją drogą tutaj trzynastego, czternastego miałam dość konkretny problem z oczami, więc byłam tutaj na pogotowiu. To dość mocno mnie osłabiło, czego nie przewidziałam. Ale to nie osłabiło mnie aż tak, żeby trzy tygodnie być jakby mm, na zerowych obrotach, gdzie wiecie, nie wstaję rano, wtedy więc cały dzień mi się rujnuje, nie planuję dzień, a i tak nic z tego, bo nie podążam za tym planem, tylko jakieś przechodzę do jakiegoś naprawdę opcji minimum, czyli wykonuję tylko te godziny, które muszę dla supportu, a cała reszta w ogóle leży odłogiem. I pomyślałam sobie, że nie chcę w ten sposób funkcjonować, bo to do niczego dobrego mnie nie doprowadza, bo przez to, że mam super jakieś piki energetyczne, gdzie mogę pracować po dziesięć dwanaście godzin dziennie bez problemu. Natomiast potem jak spadam na takie cztery pięć godziny takiego minimum i to, które te godziny nie są jeszcze w ogóle skupione na tych moich projektach, tylko na tej dodatkowej pracy, więc nie przybliża mnie to do mojego celu w ogóle. Więc ym, skupiłam się na tym, zastanawiałam się, z czego to w ogóle wynika. E, zaczęłam trochę czytać o takiej efektywności, produktywności, o tym, że właśnie najlepiej by było być jak zawsze na takim stałym poziomie y, wydajności, koncentracji i energetycznym, a nie tak skakać góra w dół, góra w dół, góra w dół, bo to jest tak, jestem na górze, dobra, wszystko fajnie się robi, chociaż często też to nie jest kontrolowane i to nie jest taki flow w pracy, ale w porządku, tak, yy, tak mi się przynajmniej wydawało, że super jestem i, i działam ekstra. Za chwilę nie działam w ogóle, więc wszystkie moje projekty są niedotknięte, w związku z czym potem kumuluje mi się stres i kumuluje mi się wszystko, bo myślę, dobra, tyle tego jest, że najchętniej za nic bym się nie zabrała, co nie jest zdrowe. Więc yy, chcę się po prostu teraz trochę bardziej skupić nad tym, jak osiągnąć ten stan takiego pełnej koncentracji, takiego odcięcia się od tego wszystkich dystraktorów i takiego po prostu tunelowego działania, laserowej koncentracji na tym, co mam zrobić, dlaczego, po co i jak. Więc ogólnie rzeczy na ten temat informacji jest bardzo wiele w internecie. Będę starała się to wszystko w jakiś sposób przefiltrować, spróbować i dopasować do mnie. Na ten moment i tak już mam dużo takich jakby punktów, których mogę się uchwycić, bo już od dłuższego czasu monitoruję swoje jakby wszelkie działania w takiej aplikacji T-Metrics, ale o tym wszystkim może w jakimś osobnym filmiku, bo trwałoby to chyba z godzinę. Więc mam jakby takie rzeczy, których mogę się uchwycić, liczby. Jak kiedyś już natrąciłam, jestem ogólnie fanką liczb, liczby nigdy nie kłamą, kłamią, więc one pokażą nam czarno na białym, co funkcjonuje, co nie i dlaczego. Więc one pokażą tak na dobrą sprawę, co zostało zrobione, co nie zostało zrobione, więc wtedy mogę to przeanalizować, dobra, co było powodem tego, że czegoś nie zrobiłam, a chciałam, dlaczego to mm, przekładałam na później, na później i na później i wyciągnąć z tego jakieś wnioski na przyszłość, przynajmniej tyle, tak? Ym, więc dlatego od tego miesiąca, od początku sierpnia postanowiłam, że dobra, dalej będę analizować, monitorować to, to wstawanie, więc jak widzicie, nagrywam ten filmik tutaj drugiego i już od pierwszy, drugi super wróciłam do tych swoich obrotów, do tej swojej rutyny, ale chciałabym, żeby i tak ten czas zainwestowany w wszystkie moje dodatkowe projekty był bardziej mm, taki skoncentrowany, był, był bardziej, mm, jakby to powiedzieć, że wiecie, po prostu więcej wyciągam nawet z krót-, krótszego przedziału czasowego. Podejrzewam, że nieraz każdy z Was widzi, że może to samo zrobić normalny dzień w pół godziny, a nagle robi godzinę, bo tu jest coś, bo tylko się coś sprawdzi, bo coś popatrzę. Jakieś takie różne głupoty na dobrą sprawę, które zabierają ten czas i tego bym się chciała pozbyć. Po drugie, przeanalizowałam w ogóle też swoje cele na ten rok i, i teraz właśnie to jest główny punkt tego filmiku. Chciałabym się nimi podzielić, żeby po prostu być bardziej, e, mieć jakiś taki punkt rozliczenia, nie tylko się przed samą sobą, czy tam z Pierrem, jak robimy to co, co roku, ale jak, jak przedstawię to publicznie, to podejrzewam, że będę miała jeszcze dodatkowy taki, e, motywator. E, ogólnie mamy z Pierrem taki proces, e, co roku jakby ustalania, zakładania sobie celów na dany rok. O tym też może w, trochę w innym filmiku, robimy to już od trzech lat. Em, na ten moment trochę to przerewidowałam i dopasowałam do takich swoich potrzeb, bo wcześniej robiliśmy to jakby w każdej dziedzinie życia, pewnie znacie to koło życia i tak dalej. Doszłam do wniosku teraz, że no niestety życie wygląda jak wygląda, nie da się wszystkiego mieć na równym poziomie i, i też nie jest, nie wierzę do końca w coś takiego jak balans. Uważam, że non-stop balans to jest takie non-stop przekładanie się czegoś, czyli jak te tłoki w silniku samochodu, jak jeden idzie do góry, idzie, idzie, następny idzie na dół i one się tak non-stop przesuwają i tak trochę wygląda nasze życie. Więc są punkty, na które teraz chcę się skupić przede wszystkim, na pozostałych pewnie większy nacisk dam, e, może trochę w późniejszym czasie. Więc ogólnie założyłam sobie, e, takich sześć projektów. Praca to jest projekt dodatkowy, ale sześć takich moich wewnętrznych projektów, takich życiowych powiedzmy. Więc jest to Ama-, Biznes Amazon, Biznes Kindle, który chcę Chcę jakby ruszyć z nim na taką większą skalę. Następnie to są języki, które uważam, że zawsze warto zainwestować czas. Jest to angielski, niemiecki i francuski. Francuski jest ekstra. E, następnie to jest sport i zdrowie, gdzie uważam, że to jest coś, na co choćby w małym stopniu uwaga zawsze powinna być poświęcona. Samorozwój tak samo i takie dbanie o siebie, co tutaj dla mnie to jest trochę, trochę wyzwanie, ale postaram się zrobić coś i w tym kierunku. E, więc tak, wszystkie te, te cele mam tutaj, mam tutaj wypisane, jak widzicie. O, i po prostu ja Wam je teraz przeczytam. Mam też taką krótką wersję, którą mam wydrukowaną i ona jest na, koło mojego biurka na tablicy przewieszona po to, żeby codziennie rano rzucić sobie na to okiem i żeby tak się skoncentrować, tak trochę wypionować w sensie ok, na co pracuję, co chcę osiągnąć, po co to robię i tak dalej. Więc dobra, zaczynamy. Pierwszy cel, jeżeli to pierwsze, pierwsza grupa celów to chodzi o biznes Amazonu. Cel numer jeden to jest, żeby jakby wypuścić dwa nowe produkty na, ryn- na rynek do końca roku dwa tysiące dwudziestego, czyli znaleźć dostawców, znaleźć produkty, wyprodukować je i żeby przynajmniej były albo w produkcji, albo w drodze e, na statku do, tutaj do Europy. Punkt numer dwa to chcę skończyć cały kurs, program P P C, który, który kupiliśmy. I punkt numer trzy, chciałabym to wszystko wdrożyć i zoptymalizować przynajmniej dla trzech najlepszych produktów, które sprzedają się, się tutaj w, tutaj w Europie. Punkt numer cztery, chcę skończyć, zacząć i skończyć na dobrą sprawę, bo nie zaczęłam. Brand Jam Summit to jest taki, taka zbiórka informacji na temat właśnie też biznesu Amazonu. Tam są różne osoby z różnych jakby też i programów i kursów, które, które, które tworzą i też osoby, które pracują nad Amazonem i takie są tam najnowsze nowinki. Więc to i numer piąty to chcę z łatwością stworzyć jakby taką linię przynajmniej pięciu do dziesięciu nowych produktów, czyli chcę je znaleźć, które będą mogły pójść do kontaktu z, z dostawcami, żeby sprawdzić, czy w ogóle numery się, numery się zgadzają i czy możemy, czy możemy coś wprowadzić, bo to już będzie taki zaczątek jakby na rok kolejny. Super. Teraz następny goal, grupa, goal, grupa celów, <laughs> goal, bo, bo to wszystko mam tutaj napisane po angielsku i to przez to. E, następna grupa celów to są, to są, jest biznes Kindle. I tutaj tak, po pierwsze chciałabym skończyć kurs Stefana Publishing, Kindle Publishing, następnie kończyć, skończyć jego kurs też Marketing Kindle. Skończyć kurs Debbie Drum na temat też marketingu, jak zdobywać mm, e, opinie ludzi na temat ksi-, o książkach i tak dalej. Punkt numer czwarty to chciałabym jakby przepublikować osiem książek, które do tej pory stworzyłam, zdążyłam stworzyć, ale które zauważyłam, że nie do końca są właściwie zrobione, dlatego muszę je przepublikować. I długodystansowo chciałabym tak zoptymalizować cały proces tych, tych publikacji, żeby mieć co najmniej dwie książki wypublikowane przez miesiąc. E, następnie wypisałam sobie trochę gole finansowe, cele finansowe, przez to, żeby, żeby mieć właśnie też takie jakby liczbowe punkty zahaczenia i na dobrą sprawę, żeby sobie uświadomić, co jest realne, z racji tego, że to wszystko jest jakby taka droga początkującego, więc nie wiem, co jest realne przy takich nakładach sił i pieniędzy i wszystkiego, jakie my mamy. Dlatego to są takie tylko moje jakby założenia, a potem zobaczymy, jak to wszystko się, ym, w życiu rozłoży. Więc punkt numer jeden to jest mały goal, żeby zdobyć, żeby osiągnąć przychód pasywny sto euro miesięcznie co miesiąc do końca tego roku z, z, ze sprzedaży na Kindlu. Punkt numer drugi to jest, żeby z łatwością zrobić sto tysięcy obrotu, czyli to są sprzedaży na Amazonie do końca, do, do końca roku dwa tysiące dwudziestego, czyli żeby obrót za ten rok wynosił właśnie tyle. To to jest tyle z, z takich finansowych jakby punktów, które, które mogę wyłuskać dla tych obu biznesów. Teraz jeżeli chodzi o języki, to wspomniałam, że są to trzy języki, na którymi się koncentruję, to jest angielski, niemiecki i francuski. Francuski jest naprawdę tylko takim dodatkiem, nie daję na to jakoś takiego specjalnej uwagi. Jeżeli coś nie zrobię z języka francuskiego, to po prostu, nie wiem, nie biczuję się przez to ani nic. Natomiast język angielski, niemiecki staram się zrobić coś codziennie albo co drugi dzień minimum. I teraz tak, z języka angielskiego chciałabym doprowadzić ten poziom do poziomu C dwa. To jest tak, na początku stycznia tego roku zdałam C jeden T E L C, ale widzę, że to też nie jest wystarczające i że dalej robię dużo błędów i moja wymowa pozostawia dużo do życzenia, więc chciałabym to doprowadzić do takiego poziomu, rozbudować słownictwo i tak dalej. Ciężko tu trochę takie mierzalne jakby cele wyznaczyć, ale to co, to co zrobiłam, to jest to, że yy, chcę uczyć się słownictwa Anki, to jest minimum, tam mam wyznaczone, że dziesięć słówek nowych codziennie, plus powtarzam słówka, które tam mam. Chcę wprowadzić y, przynajmniej raz w tygodniu coś z gramatyki do, do, też do Anki, żeby powtarzać gramatykę, żeby mi to nie ginęło. I przynajmniej dwa razy w miesiącu chcę napisać jakieś wypracowanie, które oddaję do, do sprawdzenia. I numer czwarty to jest popracować nad moją wymową, gdzie jeszcze nie do końca wiem, w jaki sposób to zrobić. Oprócz tego, że znalazłam super aplikację taką logopedyczną, I jestem w fazie testów, ona kosztuje czternaście euro, żeby ją wykupić, więc myślę, że po prostu wykupię tą aplikację i będę starała się ją po prostu skończyć. Czy to się mi uda do końca tego roku? Nie wiem. E, następny punkt to jest język angielski. To jest tak język z języka angielskiego tutaj e, współpracuję z takim nauczycielem języka angielskiego, więc raz w tygodniu mam z nim korepetycje, korepetycje w sensie, że mm, rozmowy. I do tego uczę się słownictwa, to jest dwadzieścia, tutaj dwadzieścia słówek dziennie nowych, plus powtarzam też tą aplikacją Anki. Tam wprowadzam też regularnie różne jakby gramatyczne struktury, które pozwoli mi to wszystko odświeżyć. Następny punkt, który tutaj robię, to właśnie raz w tygodniu konwersację z, z Rickim. I to, co chciałabym też tutaj osiągnąć, to poprawa wymowy, ale tutaj też jest jakby, tutaj się trochę nie stresuję, ponieważ Ricky daje mi cały proces, w jaki sposób mam to zrobić krok po kroku, żeby tą wymowę poprawić. Dlatego też nie będę na pewno w jakiś sposób specjalnie się na tym skupiać w niemieckim, ponieważ jeżeli przejdę cały ten proces już w języku angielskim, to wykorzystam to potem do pracy nad moją wymową języka niemieckiego. Jeżeli chodzi o francuski, to do końca tego roku e, chciałabym poświęcić sto godzin na naukę języka francuskiego. To jest właśnie to, co monitoruję w tej aplikacji, więc będzie mi to łatwo na koniec roku zweryfikować. I w ramach tych, tych czasu codziennie na pewno robię tą aplikację Memrise do uczenia się słówek i to jest pięć minut dziennie i korzystam z tej książki Lingo Hacking. Tam staram się słuchać i po prostu jakby powielać, powtarzać te wszystkie teksty, słowa. Więc tutaj naprawdę taki jest, takie mocno pasywna jest ta nauka, czyli nie mówię za dużo, nie staram się w jakiś sposób uczyć gramatyki, tylko moc, tylko po prostu słucham i powtarzam ciągle te same słówka. Ok, następna grupa, <laughs> grupa celów to jest taki y, trochę umysł, emocje i, i samorozwój. Y, to tutaj chciałabym do końca roku przeczytać dziesięć książek, tylko teraz tak. Na początku właśnie byłam skupiona, że to ma być dziesięć, dwanaście, w ogóle myślałam o dwudziestu nawet książkach, gdzie w przeciągu czasu doszłam do wniosku, że nie ma to większego sensu, bo zauważyłam, że niektóre książki potrzebuję przeczytać, przesłuchać dwa razy, żeby po prostu to wszystko się we mnie przetrawiło, żebym lepiej to zrozumiała. Więc tutaj to dziesięć, ta liczba, to jest niezależnie, czy to będzie nowa książka, czy któraś przesłuchana dwa razy. To może być książka, która jest czytana tak samo jak te książki, które są, które można słuchać, czyli audiobooki, ponieważ w momencie, kiedy, nie wiem, albo jestem na siłowni, ćwiczę, albo mm, robię wieczorne spacery, mm, przepraszam, to wtedy słucham jakiegoś audiobooka.
Następnie punkt drugi to jest, chcę skończyć całą taką książkę, ale to są, tam jest mocno dużo zadań i ćwiczeń, The Dialectical Behavior Therapy. To jest książka, którą poleciła mi taka kobieta, z którą się kontaktowałam, ona jest coachem i, i po prostu ja jej też wysyłam regularnie te ćwiczenia, ona mi te ćwiczenia analizuje i jakby daje takie rady, co powinnam zrobić albo co mogę zmienić, żeby, żeby właśnie ten stosunek takiego, takiego dobrego mindsetu był właściwy. E, następnie mam do skończenia też Productivity Habit Builder e, od Brendona Burcharda, więc chciałabym to też zrobić do końca tego e, roku. I chciałabym jeszcze przeanalizować dodatkowo Marisy Peer i tam mam parę kursów od niej, które, które wykupiłam to już naprawdę dwa lata temu, ale nie skończyłam po prostu wszystkiego, więc chciałabym to przeanalizować i te kursy dokończyć najlepiej, żeby wszystko było po prostu skończone. Więc to z tej, z tej dziedziny. Następnie jeżeli chodzi o zdrowie i fitness, to jest do końca tego roku chciałabym osiągnąć pomiędzy dwadzieścia a osiemnaście procent body fat, czyli tłuszczu, który mam w ciele. Do tego też mam, mam wagę Tanitę, którą, która monitoruje mi to. Ogólnie też współpracuję z trenerem sportowym online, który daje mi jakby plany i, i na bieżąco się kontaktujemy, żeby zobaczyć, jaki jest postęp tej pracy. Więc to jest cel na ten rok i do końca tego roku. Właśnie w ramach tego celu ćwiczę na dobrą sprawę siedem razy w tygodniu. Punkt numer dwa to chciałabym poprawić swoją mm, gibkość w ten sposób, ponieważ w dwa tysiące osiemnastym roku bez problemu byłam w stanie zrobić szpagat. Teraz trochę mniej się rozciągałam właśnie w dwa tysiące dziewiętnastym i widzę, że ten szpagat mi zanikł. Nawet jak będzie, jak zorientuję się w ogóle, jak wstawię zdjęcia, to wstawię Wam na końcu zdjęcia, jaki jest teraz mój poziom tych, tych wszystkich trzech szpagatów. Trzech, bo, bo, bo na jedną nogę, na drugą nogę i ten środkowy. Nie, więc chciałabym wrócić do takiego regularnego rozciągania się, żeby pod koniec roku te wszystkie szpagaty były zrobione. Punkt numer trzy to jest y, codzienna praca właśnie z moimi płaskostopiem, który już ogólnie wygląda dużo lepiej, więc chciałabym się dalej tego trzymać. To jest tylko pięć minut dziennie, które dorzucam do treningu, a które poprawiają mi znacznie łuk i, i, i właśnie budowę stopy. Więc to jest punkt, na którym się na pewno skupiam. No i następny punkt właśnie zrodzony z, z tego problemu, o którym wspomniałam na początku, więc chciałabym w jakiś sposób poprawić swoje oczy. Tutaj chcę spotkać się z, z taką dobrą panią doktor w Krakowie i znalazłam super doktora od oczu online. A i wizyta u niego kosztuje niestety, ale dwieście pięćdziesiąt dolarów.
A więc zobaczę, czy uda mi się z nim skontaktować i, i tą wizytę u niego odbyć, zarówno ze względów finansowych, jak i ze względów czasowych, ale to jest, to jest cel, który sobie jakby na ten rok też wyznaczyłam. Następny punkt to, to jak już co roku chcę zrobić DEXA scan, żeby zobaczyć na, na, na koniec roku, jaka jest kondycja ciała, właśnie jaki jest dokładnie ten, ten stosunek tkanki tłuszczowej do mięśniowej. Chciałabym też zrobić całkowite badania krwi i, i to, co już robię od początku tego roku, czyli raz w miesiącu post, więc jeden dzień w miesiącu po prostu nic nie jem i nic nie, mm, nie pić piję, więc nic nie jem takiego, no, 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 no nic nie jem. <laughs> Ale zagmatwałam, przepraszam. E, dobra, i to wszystko z tych, z tych, z tych rzeczy, które, które mamy. Więc jak widzicie, ogólnie jest to dużo. Teraz no nie, nie, nie możecie zobaczyć, bo nie widzieliście tych celów, które jakby ustaliłam sobie na samym początku, ale jest to na pewno dużo bardziej jakby z, um, skoncentrowane i takie do konkretnych punktów, ponieważ jak chcę zrobić tą sprzedaż też, czy na Kindle, czy na Amazon, to wiem, że muszę ku temu właśnie zrobić te rzeczy, które wcześniej wyznaczyłam sobie w tych, w tych biznesowych założeniach. Um, Nie wiem, czy to do końca jest wykonywalne, czy nie, no bo do, do tego jeszcze dochodzi mi na daną chwilę około pięć sześć godzin dziennie tej pracy w supporcie, ale uważam, że, że przy właściwej takiej koncentracji i takim właśnie wyeliminowaniu wszystkich dystraktorów i właściwym flow, ale też właśnie trochę takim zadbaniem, zadbaniem o siebie, będzie o wiele, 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 wiele łatwiej. To, co zauważyłam, że moją piętą achillesową to na pewno jest um, taka regularność snu. Jest to dość, um, wydaje mi się, że może to mieć um, dość poważny wpływ na właśnie taką moją efektywność i wydajność długodystansowo, z racji tego, że o ile nie mam problemu przycisnąć się i wstać rano i właśnie zrobić te rutyny, chociaż czasami mam też ten problem, jak widzicie, tutaj przykład końca lipca, no to na pewno mam problem właśnie, żeby iść o tych samych godzinach spać, gdzie uważam, że ten, że, że tak, sen, wiem o tym doskonale i pewnie każdy czytał, że jest jednym z najważniejszych punktów i zarówno, nie wiem, w zdrowej diecie i o, za tym, żeby właśnie schudnąć, czy żeby mieć energię i tak dalej. Jest to dla mnie w jakiś sposób problem, bo zawsze mm, wydawało mi się, że sen nie jest taki potrzebny i tak dalej, więc w jakiś sposób go spycham na, na tor poboczny, ale wydaje mi się, że, że od, płacę za to potem dość wysoką cenę właśnie w tym spadku produktywności. Więc nagram też może o tym o osobny filmie, żeby pokazać, <laughs> gdzie, gdzie jest ten mój senny problem.
I ten brak takiej właśnie rutyny i regularności, a wydaje mi się, że właśnie regularność jest kluczem do sukcesu i to każdego i w każdej dziedzinie. I właśnie chodzi o to, żeby pracować codziennie na czymś albo co drugi dzień, nawet w małych dawkach czasowych, ale pracować niż nagle w jeden dzień sześć godzin, tak? Ehm, więc yy, pod względem takim zadbania o siebie i takiego zdrowia, to chciałabym zbudować taką mocną rutynę wieczorną, bo o ile tą rutynę ranną posiadam, to ta wieczorna kuleje mocno i bez mała pracuję do ostatnich <laughs> godzin, że tylko biorę prysznic i idę spać, co nie jest zdrowe. Więc to chciałabym w jakiś sposób wyeliminować. Dobra, bo, bo wyszło bardzo długo, miało być krótko. Więc podsumowując, przedstawiłam Wam właśnie wszystkie cele na ten rok. Te cele, które, które, które mam tutaj zapisane, to są do końca tego roku dwa tysiące dwudziestego. Na koniec roku po prostu usiądę spokojnie i powiem Wam, jakie były efekty tego wszystkiego. Summa summarum, fajne jest to, że wyłuskałam właśnie te takie priorytetowe progr-, pro-, projekty, czyli Amazon, Kindle i ten mój angielski i niemiecki. Cała reszta jest trochę jakby dodatkowo, bo już w tych trzech projektach i tak jest bardzo, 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 bardzo dużo pracy. O tyle, o ile po prostu w Amazonie już wiem, jak ten proces wygląda, idzie to trochę łatwiej, ale i tak jeszcze jest dodatkowa praca, żeby wyprostować to wszystko z księgowością. O tyle Kindle jest dla mnie bardzo nowy i dlatego tak go spycham na tor dodatkowy, a wierzę naprawdę, że można z niego osiągnąć naprawdę super efekty i Kindle mógłby trochę dożywić Amazon, żeby po prostu więcej produktów wprowadzić, tak? Języki niemieckie jest mi też nieustannie potrzebne z racji tego, że i tak mieszkam tutaj, komunikuję się z księgową w języku niemieckim. Po drugie też to lubię. Język angielski, jako że jest językiem ogólnym, <laughs> ogólno chyba światowym i kursy, i cały kontakt z Amazonem i też moja praca w supporcie jest w języku angielskim, więc jego lepsza znajomość i taka mm, większa jakby pewność w nim, y, lepsza wymowa w obu językach na dobrą sprawę tylko i wyłącznie mi pomoże. Francuski, bo zawsze o nim marzyłam i Pierre jest z Francji, więc <laughs> pomoże mi to też na komunikację się, się z rodziną, ale jest to naprawdę po projekt taki mocno oddzielny. Jak uda mi się to sto godzin zrobić i poświęcę na to czas, to super, jak nie, to też na pewno nie jest coś takiego jak biczowanie, bo w, bo w skali priorytetów na pewno Amazon, Kindle, y, czy niemiecki, angielski są po prostu wyżej. Jeżeli chodzi o właśnie ogólnie pojęte zdrowie, czyli zarówno fizyczne, psychiczne, emocjonalne, no to też to jest, y, dość, dość bardzo ważne. Jeżeli chodzi o takie zdrowie fizyczne, to sport i ruch, y, są to moje naprawdę takie ogromne baterie, dlatego jestem w stanie też to robić codziennie. Jeżeli chodzi o takie zdrowie psychiczne, emocjonalne, no to te książki, które, o których Wam wspomniałam, nie robię też tego codziennie, ale staram się, żeby w skali tygodnia, dwóch tygodni czy miesiąca, czy miesiąca coś z tych rzeczy było wykonane.
E, więc tak, e, na pewno z biegiem czasu e, właśnie opowiem Wam też o tym moim problemie sennym i jak udało mi się go rozwiązać, e, a na końcu roku zrobię podsumowanie. Także dobra, to wszystko, co na dzisiaj przygotowałam. E, mam nadzieję, że się Wam podobało, a ja dostanę ogromnej motywacji do realizacji tego wszystkiego, o czym tu mówię. E, pozdrawiam serdecznie i zapraszam na następne filmiki.